Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia T V Racing i zaczynamy kolejny odcinek z Undergrounda. Trochę już przeszliśmy tego, także my jedziemy, jedziemy. Czekajcie sobie tu dźwięki ściszę, bo do ryja już. O. Race map, co my tu mamy? Drift na początek, subcio. Uwielbiam, that's it, jedziemy. Tylko kiedy mi Mazdę dadzą w końcu? Niech widz mnie powie. Widz powiedz, kiedy Mazda będzie. Bo już nie umiem się doczekać. Jedziemy. A jaki winyl sobie fajnie robiłem. Pięknie. Od razu szybciej jeżdżę. No, no, no. O Jezu. Ale zwarzywiłem. No. O ja pierdzielę. <laughs> Trochę za szybko skręciłem, ale bym przydzwonił. No kurde, urwałem. Zwarzywiłem to. Słabo. Za wolno. Za wolno, kurde. Za wolno. I teraz. O, o, tak to powinno wyglądać właśnie. I w drugą stronę. Nie! Kurde! trzydzieści tysięcy zważyłem. Widzowie, trzymajcie kciuki, bo nie wygramy tego teraz już. Coś czuję. Nie, no jeszcze jest szansa. Ale nie jak tak wolno będę jechał, nie? Ale ogólnie są szanse. O, na przykład za takie drifty fajne. Aj, urwało, kurczę. Ale da się to jeszcze wygrać spokojnie. Już Mazda daje lepiej radę niż wcześniej <laughs> dawała, także nawet jak jakiegoś gonga zaliczy niespodziewanego, to jeszcze się da wyciągnąć. Teraz. Tylko nie znowu w bandę. O kurde, trochę mnie fantazja ponosi. No nie, no co teraz to było? Ja skręcam, a samochód gdzie indziej. No i teraz. O, dobrze, dobrze. Ale, ale, no czemu urwałeś? Kurde, skandal. Ja się tak staram nie urwać tego, a co sobie ucina. No co, co teraz? Ale urwał to jest? No nie, gdzie jedziesz? Kurde. Zakopa w dupę, nie? Za takie coś. Ja w drugą stronę, on znowu jedzie prosto. Skandal. I teraz ładnie ma być. O, to no, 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 to rozumiem. Teraz to mnie się cieszy ryj. I czterdzieści tysięcy. No i pięknie. I to ja lubię. Prawie pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> Kurde, dobrze, to było dobre. To było za karę, za tamtego nadrobiłem jeszcze. Za tego straconego, za trzydzieści tysięcy. Picobello.
Dobrze siadło. To już koniec? Ale jesteśmy pierwsi, chociaż jesteśmy na szczęście. Pięknie. Pięknie. Coś pięknego widzę. To jest coś pięknego, uwielbiam. Super to jest. Winylów milion. A, teraz ja będę mógł namalować wszystko normalnie. Jest! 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 Jedziemy Mazdą już R X siedem, kurde, jest w końcu. W końcu. W końcu. Teraz ja będę jeździł dopiero. Day. Day. Ale day. Gdzie jest Mazda? Tu jest. Super. Piękna fura, normalnie uwielbiam ją. Teraz ja będę jeżdżał, kurde. Teraz ich zmiażdżę wszystkich. Tak chcę ten samochód. Marzyłem o nim, czekałem na niego. Coś mi tu pokazywało jeszcze. Winyle pewnie. A, winyle to już mnie nie interesują teraz. Teraz to mnie interesuje, jak my będziemy zapierdzielać tą Mazdą. Teraz zobaczę, to, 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 to idzie, nie? W ogóle ma zarąbisty głos silnika R X siedem w, w tej w Undergroundzie jedynce. W dwójce zwarzywili ten dźwięk, zepsuli. Widzowie, druga próba tą Mazdą, bo skandal. Ciągle złomy mi na ryj wypychają. Skandal po prostu jest. Za dobrą furę mam to specjalnie mi na ryj co chwilę coś wyjeżdża, nie? Specjalnie to jest zrobione. Czekaj, gnojku, cię załatwię na dzień dobry. No jedź tam, jedź tam, tam się dobrze jedzie. Fajnie się rozbija. No kurde! Czekaj, cię załatwię zaraz. Nara. Ale to zrobiłem po chamsku, ale dobrze, no tak, haha, będzie teraz tam wisiał. No za dużo cwaniakuję tą Hondą. Widzicie, co się dzieje? Zobaczcie, patrzcie. Jeden za drugim, na ryj. Co chwilę. O! Widzieliście? Gra jedna oszukana. O, tu następny jubel jedzie. Więcej, więcej, więcej. Cały poziom trudności w tej grze, kurde, nawalić samochodów co centymetr. O, następny taksówkarz, mój ulubiony, kurde, co zawsze mi warzywia się przed maskę. Jadę tędy, bo, bo tam jest niebezpiecznie już. Kurde, o kurde. Tym to się jedzie, nie? Mazda to ma, kurde. Mazda, a czym jeździłem do tej pory? Czołgiem? Ale ta i R X siedem zarąbiście. Niby ma słabsze trochę skrętność od M X pięć, ale jakoś ja nie czuję tego. Dobrze się trzyma drogi i dobrze się prowadzi. I dobrze w taksówkarza zaraz gwiznę. Cicho, zmieściłem się. Tu jest syf, tu jest najgorszy też moment teraz. Za każdym zakrętem teraz... A, rozbił się, a, dobrze ci, a, dobrze. Ja, żebym się nie rozbił, bo się tak cieszę. Znając życie, się z cieszenia zaraz przestanę cieszyć. Dobrze.
Zno... Nienawidzę tego. Nie znoszę tego. To jest najgorsze też tu gdzie nie wiem i tak nigdy gdzie tu jechać. Żeby dobrze było. Teraz dobrze pojechałem, bo gładko przejechałem. Są takie kurde zakręty kanciaste, jak się źle pojedzie. To można od razu się rozbić. Gdzie jest meta? Za winklem. Ja pierdzielę, ale tu wpadłem. Dobra. Nie wiem. No. I to ja rozumiem. Takie granie widzę. Co tam, co ja dzwonnąłem tam. Bo się na kamerę patrzałem, nie widziałem. siedemset pięćdziesiąt pieniędzów, dziękuję. A coś deta jeszcze? Data coś. Piąty już jestem tu w jakichś tu stacjach. Dobrze. Dobrze idzie. A mamy mamony w ciul, a nie mamy tak co z nią zrobić za specjalnie, ja widzę. Są kółka jakieś fajne? Pamiętam, że o ten kej kiedyś był fajny. No nie, no bezczelnie czarne felgi wszystkie są w tej grze. Nie są jeszcze wszystkie odblokowane. Koniki też były fajne. Kiniś, czy jak to się tam czyta po szwabskiemu. Nie no, skandal. Oto Z. Może to jest taki, nie wiem, kąt padania światła, że one jak czarne te wszystkie felgi wyglądają, albo ja jestem tępy, nie wiem. Kolorów nie odróżniam. Dobra, niech są te felgi, co były. Ale fajnie ta Mazda wygląda, mnie się podoba. Wiem, co sobie zrobię. Taki teraz jakiś mega wydupiony spoiler w kosmos. Nie mam. A tego bym chciał. A to jest fabryczny tamten. Niech jest ten, co jest. Ja chcę spoilery, chamy. Data. No, wyścig jedziemy, wyścig. O, o. Circuit. To jest w ogóle dziwne, nie? Już były stawki tam po tysiąc osiemset mamy takie grubsze stawki, a teraz są jakieś takie warzywne, nie? Co oni tacy słabi są, że takie niskie stawki? No ten to ma kurą, to nie wiem, czy taki słaby był. Nie, nie, nie wydaje mi się. Coś piękny głos silnika jest tego samochodu, bieda. Nie! Kurde! Gnojku jeden, dzbanie, chamie, świnioku. Przez siebie teraz mi uciekł przez tego gnojka. Kurde. To ja miałem pierwszy kogoś wypchnąć? Nie, teraz się rozbiłem, bo jeje, kurde. Coś. O Jezu, o Jezu. O Jezu. Trochę się nie zmieściłem. Trochę mamy pięć kółek, no dłuższego już się nie dało zrobić tego. A dzięki temu mam szansę tego dzbanka dogonić. Zrobię to na tym winklu, jak coś nie przydzwonię. No, mhm. No to tak mało prawdopodobne jest chyba. A, zawisano, pa, ha, ha, dobrze ci tak, dobrze ci tak. Tak masz jeździć, właśnie. Jak, jak not. Pięknie tam się zaklinowałeś. Ja jadę, nie? A ty sobie tam rób co chcesz.
A mam teraz komfort taki, że jestem na prowadzeniu, ale nie wiem, czy to utrzymam. Jak takie będą fajne tutaj drifty od ściany do ściany robione, odbijanki. Co to, pinball jest? To jest underground, nie pinball. Co to się dzieje? <clears throat> Mam wrażenie, że nie wiem, że ta R X siedem to od M X pięć się jakoś wolniej rozpędza. To już M X pięć to dwieście siedemdziesiąt bez bólu latałem. A to, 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 to nie wiem. To ma sześć biegów, a to piątkę wrzuca przy dwustu czterdziestu dopiero, ale to coś wolno osiąga tą prędkość. A ma większą od M X pięć. Jezdny. No kurde, ty kurde, chamie jeden, dzbanie. Buraku pierdzielony. Co za gnida. Nie, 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 ja was załatwię, nie? Czekaj, czekaj, zaraz zobaczysz. Się przykleisz do czegoś. Szmaciarzu, czekaj. Ja ci pokażę zaraz. Załatwię na cacy. Nie załatwię, bo tego załatwię. Po bandzie najlepiej. Tak, tylko jeszcze skręcaj, nie? Skręcaj, bo słabo. Muszę tego gnojka gonić. Co za szmaciarz mnie wypchnął, no co za kurde. Się jeździć naucz, kurde, a nie prawko z chipsów i kurde w undergroundy gra. Poruwa jedna. To będzie problem. Dobrze, tam pojechał. Git. Rozbij się tam, zawiśnij jak wszyscy. Buraku. Już będą tu wyprzedzać. Wyprzedzać to było wyprzedzenie? Było, była bezczelność i skandal jakiś, a nie wyprzedzenie, kurde. W końcu po ludzku tu wjechałem. Na, po dziesięciu okrążeniach. W końcu. W końcu się udało, kurde, bez slalomów i poślizgów tam trafić. Zaraz i tak pewnie już się nie nacieszę, bo zaraz tu gwiznę. Bo tu jest tak chillowy ten wjazd. Cicho. O kurde, drugie miejsce, w którym po ludzku udało się wjechać. Jeszcze jedno kółko trzeba przetrwać, to nie ma się czym cieszyć jeszcze za bardzo, tak. Abym nie był taki szczęśliwy od razu. Jedziemy, jedziemy. Jeszcze jedno... Najpierw, najpierw do mety trzeba dojechać, to jeszcze nie jest okrążenie. Tu trzeba zawsze uważać, o, bo jedzie Jubel. Na zakręcie zawsze. Dobra, ostatnie kółko. Nadejszła chwila prawdy teraz.
Nie było złoma, kurde, gdzie to zapisać? Myślałem, że wyskoczy zza słupa, znowu będzie tam czekał, żeby mi tylko wyjechać. No kurde, ale mnie wkurzył, no to wtedy, kurde, tak ładnie kółko jechałem, na samym końcu we mnie wjechał, co za kurde ćwok. No skandal. No skandal to jest. To jest wszystko nagrywane, ja to zgłoszę do Wargamingu. Że mnie oszukują. Dobra, nitro tam ciul, rura. No i to, to jest jazda, dwieście osiemdziesiąt na godzinę to już można się pocieszyć, tylko nie wiem jak długo. Jak tak będę jechał. Złomów nie brakuje. No, no. Kiedy wyskoczy, żebym przywalił? Czekamy. Cicho, wygrom. Wygrom. Gdzie to zapisać? Wygrążem. O trzy sekundy. Supra tam jechała nawet. Mhm. A to, o, nawet M X pięć też tam jechała. No pięknie. Nawet nie patrzyłem, co za złomy jadą. Dobra, siedemset pięćdziesiąt. O, Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, kolejny kloc. Dobra. No, no to mamy mordki kolejny odcinek zaliczony, nie? Normalnie, teges, szmeges. <clears throat> Tam na dole zapraszam do opisu. Można dołączyć na fanpage na fejsie Nerdowie Błażeja, można dołączyć na Discord. No i oczywiście jak pod filmem to też aktywność mile widziana. Pamiętajcie, komentarz to równa się zasięg. No i łapki, żeby innych zachęcić też do aktywności. I kanał główny Nerdownia T V cztery K. I także na dzisiaj tyle mojego tutaj ględzenia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.